Cześć! Witam Cię w trzecim odcinku z cyklu Nauka kontra Biznes i gwarantuję Ci, że jest to ostatni nudny odcinek. Nudny dlaczego? Bo jeszcze przed nami chwila teorii, takiej podręcznikowej teorii, którą też trzeba niestety wyłuszczyć wszystkim stronom zainteresowanym współpracą nauki i biznesu, po to, żeby móc potem płynnie przejść do aspektów praktycznych. Dzisiaj będziemy mówić o komercjalizacji bezpośredniej i komercjalizacji pośredniej. Ja nazywam się Tomek Stypułkowski, jestem odpowiedzialny za transfer technologii do biznesu z Politechniki Białostockiej. Zapraszam do słuchania. Komercjalizacja bezpośrednia. Co to znaczy? Ciężkie dwa słowa. Komercjalizacja bezpośrednia. Natomiast za tym nie kryje się wcale nic takiego, czego nie dałoby się wyjaśnić dosłownie w kilku zdaniach. Z jednej strony mamy jednostkę badawczo-naukową. Może to być uczelnia wyższa, może to być instytut badawczy, może to być prywatne przedsiębiorstwo, nawet osoba indywidualna. A z drugiej strony mamy kogoś, kto jest zainteresowany tymi pracami, które tutaj się dzieją, pracami badawczymi. Co zrobić, żeby ta wiedza, która powstaje, nazwijmy to w tej jednostce badawczej, znalazła się u tego odbiorcy, nazwijmy go przedsiębiorcą. Jednostka badawcza, przedsiębiorca. To zależy. To zależy, na jakim etapie tutaj się znajdujemy, co wymyśliliśmy, jak wygląda zespół twórców, kto jest tak naprawdę właścicielem tego wszystkiego. Ale nie wchodząc głęboko w szczegóły, przedstawię Wam kilka możliwości, jak w sposób bezpośredni przetransferować wiedzę z jednostki badawczej do odbiorcy w postaci przedsiębiorstwa. Pierwsza podstawowa możliwość to jest najzwyklejsza na świecie sprzedaż. I teraz w zależności od tego, gdzie się zatrzymaliśmy tutaj, czy mamy patent, czy nie mamy patentu, czy jest to opatentowana wiedza techniczna, czy jest to nieopatentowana wiedza techniczna, możemy dokonać procesu tak zwanej sprzedaży do biznesu. Umowa wcale nie musi być skomplikowana. Pełnię praw majątkowych przenosimy w tej umowie z jednostki badawczej do biznesu. Pierwsza metoda: sprzedaż. I możemy sprzedać zarówno opatentowaną, jak i nieopatentowaną wiedzę techniczną. Jedna ważna uwaga jest taka, że zaczynając każdy proces komercjalizacji, wypadałoby, należy, a wręcz musimy podpisać umowę o poufności. Ten ktoś, kto jest zainteresowany tym, co zostało opublikowane, nie musi znać szczegółów. Nie znamy się na początku tego procesu, chcielibyśmy sobie zaufać, na pewnym etapie na 100% będziemy sobie ufać, natomiast na początku zabezpieczajmy się. Rodzice mówili, zabezpieczajmy się umową o poufności. Sytuacja numer 2. W poprzednim case'ie było tak, że pełnię praw majątkowych przenosimy na przedsiębiorcę, czyli u nas w tej jednostce badawczej nic nie zostaje.
Jest opcja druga natomiast, w której pełnia praw majątkowych zostaje jednak w tej jednostce badawczej, czyli po stronie tego zespołu twórców. Oznacza to, że my nie sprzedajemy tego do biznesu, a mamy możliwość udzielenia tak zwanej licencji, czyli my trzymamy u siebie wyniki tych prac badawczych, jesteśmy ich właścicielem, ale pozwalamy temu biznesowi w pełni z tego korzystać. Albo nie w pełni. Jest też taka opcja, bo licencje dzielimy na kilka różnych możliwości. I tutaj z tego drugiego scenariusza gdyby wychodzi szereg odnóg, które mogą definiować, czy jest to licencja pełna, czy niepełna. Pełna pozwala przedsiębiorcy robić z tym, co przedsiębiorca sobie żywnie życzy. Niepełna określa konkretnie, co przedsiębiorca z tym wynikiem zrobić może. Czy może go modyfikować, czy może go ulepszać, czy może go dalej licencjonować, czy może go sprzedawać, czy może wykorzystywać tylko i wyłącznie na własne potrzeby. I w których konkretnie obszarach. I nie mówię tu o obszarach terytorialnych, bo to też można określić, że na przykład w Europie może, w Afryce nie może. I jest jeszcze jedna rzecz, która jest hiperistotna, bo ta licencja ma dwie główne kategorie. Pierwsza to jest licencja wyłączna, druga to jest licencja niewyłączna. Licencja wyłączna oznacza, że tak, my jako jednostka badawcza, czy twórca tych prac, tych wyników prac badawczych, zostajemy właścicielem i na mocy licencji wyłącznej dajemy możliwość jednemu przedsiębiorcy korzystać z tych wyników prac badawczych. I teraz uwaga, jednemu, temu jednemu konkretnemu, nikomu więcej. A licencja niewyłączna pozwala zachować u nas pełnię praw majątkowych do tego, czyli dalej jesteśmy właścicielem, ale udzielić licencję kilku różnym przedsiębiorcom, żeby oni dalej to dystrybuowali, pracowali nad rozwojem tego i tak dalej. Którą opcję wybrać? No, przykro mi, nie mam na to pytanie jednej słusznej odpowiedzi, tak jak na wiele innych pytań, które będą na naszym vlogu powstawały, czy się pojawiały, bo nie ma tutaj jednej najbardziej skutecznej ścieżki. Na każde z tych pytań jest jedna odpowiedź. To zależy. A zależy od czego? Zależy od tego, czy my wiemy, jaki to ma potencjał, czy zbadaliśmy ten potencjał, czy wiemy, że na rynku jest więcej podmiotów niż jeden, które mogą być tym zainteresowane, czy jest jeden najbardziej skuteczny. Między Bogiem a prawdą. To też wszystko zależy od kasy. Te modele, w zależności od tego, który wybierzemy, różnią się między sobą przede wszystkim wartością danej umowy, czyli korzyściami, które płyną od tego przedsiębiorcy w kierunku licencjodawcy. I teraz tak, jeżeli chodzi o pieniądze, to modeli też jest więcej niż jeden. Niezależnie od tego, czy to jest sprzedaż patentu, czy to jest licencja wyłączna, czy to jest licencja niewyłączna, czy to jest licencja ograniczona, czy nieograniczona i tak dalej, i tak dalej. Opcji rozliczania się jest mnóstwo. I teraz, jakie korzyści może mieć licencjodawca z tytułu sprzedaży lub udzielenia licencji licencjobiorcy. Te kategorie dzielimy na szereg różnych, ale takie podstawowe to upfront fee, czyli opłata wstępna w ogóle za to, że do transakcji dochodzi. Z reguły upfront fee jest niewielkie, bo służy pokryciu kosztów związanych z samym procesem komercjalizacji, nie procesem wytworzenia tego wyniku prac badawczych. Potem można negocjować udział w korzyściach, które ten przedsiębiorca generuje. I to też jest uzależnione od tego, na jakim etapie jest rezultat. Czy jest to licencja wyłączna, czy jest to niewyłączna. Jeżeli wyłączna, to może więcej, jeżeli niewyłączna, to może mniej, bo mamy możliwość udzielić tych licencji jeszcze więcej. I tylko i wyłącznie taka wskazówka dla wszystkich licencjodawców i dla licencjobiorców również. Udział nie w zyskach netto, w przychodach. W przychodach wygenerowanych z tytułu przedmiotu tejże licencji. Z punktu widzenia licencjodawcy przychody są łatwe do zmierzenia. Z punktu widzenia licencjobiorcy koszt czy udział w przychodach jest bardzo łatwy do kalkulacji przy liczeniu efektywności ekonomicznej danego przedsięwzięcia gospodarczego. Ostatnia taka fundamentalna część rozliczeń związanych między licencjobiorcą a licencjodawcą to jest wykup końcowy. Czy licencjobiorca chce, jeżeli chce, to za ile, czy może, czy nie chce, to też jest wszystko negocjowane. Także takie trzy fundamentalne i podstawowe elementy, ale to nie wszystko, bo możemy negocjować nasz udział w rozwoju tego wyniku prac badawczych, jakieś działania i usługi poboczne. Tego jest naprawdę mnóstwo. Ja to nazywam takim offsetem, który zawsze idzie gdzieś w parze z udzieloną licencją. Upfront fee, udział w przychodach, wykup końcowy. I tak naprawdę, jeśli chodzi o komercjalizację bezpośrednią, to tyle. Komercjalizacja pośrednia. Coś troszeczkę trudniejszego, ale myślę równie efektywnego. Komercjalizacja pośrednia to jest taka trudna nazwa dla bardzo powszechnej rzeczy. Dlaczego? A chociażby dlatego, że komercjalizacja pośrednia to jest tworzenie nowej firmy. Tyle w temacie.
Okay.
Z tym, że jest jedna różnica. Różnica polegająca na tym, że ta nowo powstała firma, ona powstaje na bazie wyników prac badawczych powstałych w tej jednostce badawczej, czy jednostce badawczo-naukowej. Modeli, na jakich możemy utworzyć ten biznes, czyli skomercjalizować pośrednio wynik pracy badawczej, jest mnóstwo. Nie ma jednego słusznego i jednego skutecznego modelu. I znowu nie mam dla Was odpowiedzi pod tytułem, w jaki sposób zrobić to najlepiej. To się przyznam, nie wiem.
Nie wiem, choć się domyślam.
Podam kilka przykładów, w jaki sposób można komercjalizować pośrednio. Z reguły kształt tych spółek, tych biznesów, które są tworzone na bazie wyników prac badawczych wygląda w ten sposób, że jakąś część udziałów posiada ta jednostka badawcza, kolejną część udziałów posiada twórca lub zespół twórców i zawsze jest jakaś część, głównie w dyspozycji zespołu twórców, ale pamiętajcie, że oprócz jednostki badawczej i oprócz zespołu twórców czegoś nam brakuje tutaj, prawda? Nie obrażę nikogo, jestem przekonany, jeśli powiem, że w jednostkach badawczych i w zespołach, które tworzą naprawdę prześwietne wyniki i rezultaty tychże prac badawczych, niestety, ale trochę brakuje kompetencji stricte biznesowych. Nie przejmujcie się. Od tego jesteśmy my, jako spółki celowe, jako brokerzy technologii, jako brokerzy innowacji, jako ci pośrednicy między nauką i biznesem. Uzupełniamy tą lukę braku kompetencji biznesowych na kilka możliwych sposobów. Wracając do kształtu tych spółek. Jednostka badawcza, zespół naukowy i teraz tak. Przydałyby się w tym biznesie jakieś pieniądze i tu mamy tak, inwestorów prywatnych, fundusze inwestycyjne, aniołów biznesu, w kolejnych odcinkach o tym również, ale też ludzi, którzy wiedzą, jak zrobić biznes. I to się nazywa profesjonalnie tak zwany interim management, czyli angażujemy w te projekty ludzi, którzy niekoniecznie mają pojęcie na temat merytoryki biznesu, ale wiedzą, jak ten biznes zrobić. No i teraz, w jaki sposób ten wynik pracy badawczej powstały w tej jednostce badawczo-naukowej powinien się znaleźć w spółce. Tu też jest kilka różnych możliwości. Przede wszystkim wniesienie tego wyniku pracy badawczej aportem do spółki w ramach obejmowanych udziałów. To jest coś, co skutecznie zapewnia tej nowo utworzonej spółce pełnię własności nad tym wynikiem, możliwość rozwoju tego wyniku i możliwość jego komercjalizacji poprzez świadczenie usług lub produktów na rynku. Druga możliwość to jest to, o czym rozmawialiśmy w przypadku komercjalizacji bezpośredniej, czyli licencjonowanie lub sprzedaż z jednostki macierzystej na tą konkretną spółkę. No i tak jak widzicie, pod hasłem komercjalizacja pośrednia, okej, może troszeczkę zagmatwanie i troszeczkę skomplikowanie, ale kryje się tak naprawdę proces zakładania własnych biznesów na bazie wyników prac badawczych. Kształt i struktura udziałowa tych podmiotów są przeróżne. Czasami jest tak, że większość ma jednostka macierzysta, czasami jest tak, że zdecydowaną mniejszość ma jednostka macierzysta. Czasami zamiast inwestora pojawia się partner w postaci funkcjonującego już biznesu i wnosi do tej nowo powstałej spółki swoją wiedzę, kompetencje, kanały dystrybucji, ludzi i wszystko to, co jest potrzebne do prowadzenia biznesu. A są takie spółki, które są w zdecydowanej większości prowadzone przez jednego pracownika naukowego, któremu jego własne kompetencje biznesowe są w zupełności wystarczające. I wracam jeszcze raz. Nie ma tutaj jednego modelu, który jest najbardziej skuteczny.
Jest szereg różnych modeli, które trzeba dobierać w zależności od tego, z czym mamy do czynienia, z jakim wynikiem, z jakim zespołem badawczym, z jakim otoczeniem tego biznesu i jak daleko idącym wsparciem ze strony wszystkich instytucji, które są odpowiedzialne za proces komercjalizacji pośredniej. Podsumowując bardzo krótko, modeli współpracy pomiędzy środowiskiem akademickim a środowiskiem biznesowym jest mnóstwo. Można to licencjonować, można sprzedawać, można zakładać wspólne biznesy i je dalej rozwijać. Wszystko to zależy od tego, gdzie znajdujemy się my. Nie mam na myśli my w sensie instytut, tylko my jako naukowcy, my jako przedsiębiorcy, gdzie się widzimy, jakie mamy kompetencje, jaką mamy pewność tego, że ta nasza współpraca przyniesie nam korzyści. I pamiętajcie, my jako instytucje w środku tego procesu pomiędzy środowiskiem akademickim a środowiskiem biznesowym jesteśmy zawsze od tego, żeby Wam pomóc. Zapraszam jeszcze raz do oglądania naszego kanału i kolejnych odcinków, które od tego momentu będą już dużo bardziej praktyczne i mam nadzieję, że dołączą do nas wspaniali goście, którzy też bardzo chętnie podzielą się z Wami swoją wiedzą. Zapraszam do oglądania.